Siema widzowie, witam, witam. Witam na live'iku. Witam wszystkich. Dzisiaj taki luźny live'ik, widzowie. Witam wszystkich. Dobra, po pierwsze dźwięk. Dobra. Jak mnie słychać? Oho, Gego od razu leciał. Dobra, witam. O. No i dobrze słychać, no i dobrze słychać, dobrze. Najpierw musimy przetestować sobie, czy nie będę miał lagów. Wydaje mi się, że z nagrywaniem ekranu będę miał dość wysoki ping. Pordo. <laughs> Pordo. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy będzie wysoki ping, bo jak będzie wysoki ping, co się śmiejesz? Nic, nic. Obczajmy, czy będzie... Oby nie było pingu wysokiego. A nie ma I dobra, nie ma, da się grać chyba, nie? Ta, bo... A. To niezły ping. To jest ranked chyba, nie? Ale dobra, nie ma źle aż takiej tragedii, nie ma, da się grać. W sumie... Inni youtuberzy też mieli podobny ping. Więc raczej tutaj jakoś ten ping mi nie przeszkodzi. No. Powiedzmy. Oj. Powiem tak. No, ping jest duży, ping jest duży. Ping jest właśnie duży. Nie wiem, czemu to się tak zawsze dzieje, ej, no.
Nie wiem, czemu to się tak dzieje. Spróbujmy jeszcze raz. Chyba żebym telefonem nagrywał, nie wiem. Ostatni raz próbuję. Jak nie zadziała, to nie wiem, kurde, może to tak pierwszy raz było, bo... Nie wiem, po prostu nie wiem. Gramy razem w Stumble jak coś. Jak chcesz. Nie, no dalej jest 83 tego pingu. No patrzcie, jakie lagi. Dobra, kończę tego live'a. Chyba. Nie wiem, bo z takim pingiem to gówno zrobię. No to z takim pingiem to ni chuja nic nie zrobię. Chociaż może... Nie, no to nie był scam. Znaczy to nie był... Dobra, sorry, ale kończę tego live'a, bo z takim pingiem grał nie będę. <laughs> To był taki testowy live. Kto chce zagrać?